Rocznej, bo był wcześniej w GTK Gliwice, no jeszcze wcześniej w Anwilu Włocławek. Jest Bartosz, chce tej piłki.
O!
Świetne odegranie do Kikowskiego, ależ gra King.
<laughs> Podaj i idź, znajdź wolne miejsce w strefie podkoszowej. Rewelacyjna asysta.
Podwojenie na połowie i przechwyt. Paweł Kikowski i Dorsey Walker. Będzie przerwa dla Mantasa Czesnauskisa, ale ten pomysł, Arkadiusz Miłoszewski jest z niego dumny, bo mówił mi dzisiaj o nim. To właśnie podwojenie z wysokim graczem na rozgrywającym od razu. No mało kto to robi. To nie jest zona press, to jest po prostu podwojenie wysokim graczem rozgrywającego rywala.
No ale właśnie, spójrzmy, tutaj podanie do Younga w ogóle nie powinno mieć miejsca, prawda? Tutaj ci zawodnicy, których widzimy już na stronie ataku, a przede wszystkim Marek Klassen, ale również Jakub Musiał, powinni cofnąć się, powinni poczekać, przejąć piłkę od podwojonego gracza.
No i to też ciekawe, że wiadomo, że wiele zespołów tak robi, także Czarni Garrett często przejmuje rolę rozgrywającego, przeprowadza piłkę. Jak widać tutaj dzisiaj łapią go, parę razy już stracił piłkę w tego typu sytuacjach. Naprawdę wyróżniające się czwórki w naszej lidze. Raz, proszę bardzo, kto tam skoczył wyżej niż Szalic? Jakub Musiał.
Musiał...
Serce jest niesamowite do walki.
Tak.
Klassen, świetny obrót.
Oj, oj. No już próbował tej sztuczki tutaj z pivotem. Wcześniej się to nie udawało. Stał tam jak wryty Jakub Schenk, no ale w końcu również Kanadyjczyk trafia spod kosza.
Tak, Jakub Schenk tutaj ryzykuje, obstawia coś, ale teraz dobrze.
Z daleka to dopiero druga trójka.
No i znowu Matczak przy Garrecie, ależ tu się rozpędził. Świetnie Garrett. Nie trafia Musiał, ale co zrobił teraz Kalif Young? No niesamowity skoczek.
Cóż za wyczucie. No, ale powiesił teraz świetnym zwodem lepszy. No, wszystkie chwyty dozwolone.
To akurat Kanadyjczyk, no ale prawa amerykańskie obowiązują. Jeszcze raz! Jakub Schenk, jak on widzi boisko. No i wylansował tu Kacpra Borowskiego w tej końcówce. Koniec kwarty.
<laughs>
15 punktów przewagi. Krzysztof Król prawie wszedł na boisko, żeby fetować te zagrania jego zespołu.
Ale tak, akcja to jest jedna sprawa, ale jak głęboko spojrzał w oczy Klasenowi, ten miał jeszcze 1,5 sekundy, żeby coś zrobić. No, spójrzmy raz jeszcze. No.
Świetne odczytanie tego ruchu obrony. No i 10 punktów straty. Mają Słupszczanie. Znowu Jankowski jest wolny. Tym razem nie trafił, ale Kalif Young zdobywa piłkę. I jeszcze raz Jankowski do Younga.
O!
I ten wsadził tę piłkę do kosza razem z Mateuszem Bartoszem.
Tak, soczyście tutaj zareagował Young. 8 punktów tylko straty. I co ciekawe, to wszystko, te dobre minuty, ale o tym za chwilę, bo kolejny przechwyt, jednak nie.
No blisko był Garrett, ale jednak nie było faulu.
Żadne ostatnie minuty.
Garrett da wolną pozycję znowu do Jankowskiego. No wyraźnie tutaj jest jasna sytuacja. Zdobył tę piłkę Dorsey Walker i z góry wkłada ją do kosza. Wow!
<laughs> Dlaczego nas to nie dziwi, że to właśnie ten zawodnik zanotował przechwyt?
Tak, no wyraźna jest tu sytuacja, że ci zawodnicy, tacy jak Jankowski, tutaj uwierzyli, że muszą po prostu trafiać rzuty, muszą wziąć to na siebie, bo zacieśnienie obrony w Kingu jest wyraźne w kierunku tych największych gwiazd. Musiał jest kolejnym takim graczem. Znowu Jankowski. Nie trafia jednak, nie dobija Kalif.